Niesamowita gra terenowa śladami podróżnika. No właśnie, czy gra podróżnicza bardziej?
To jest taki element dopełniający tą grę, bo tak naprawdę jest to gra, można powiedzieć, detektywistyczna. Wiele zagadek, wiele szyfrów, wiele różnych niespodzianek czyha na uczestników podczas tej gry, podczas dwóch ścieżek, bo tu mogę uchylić rąbka tajemnicy. Są integralne dwie ścieżki, aczkolwiek koniec pierwszej jest początkiem drugiej, koniec drugiej jest początkiem pierwszej. Ścieżki się krosują, także wszyscy uczestnicy wykonają wszystkie zadania tylko w niejednakowym czasie. Ten element podróżniczy też występuje, bo mamy tam w zadaniach odwołania do pewnych rzeczy, które są związane z podróżami.
Z podróżami, bo gościem specjalnym dzisiaj jest Arkady Fiedler, czyli powinni uczestnicy przynajmniej interesować się podróżami, jak już nie czytać książek podróżniczych.
Myślę, że w pewnym sensie tak. To jest dobry element do tego, żeby sobie w grze pomóc. Z tego powodu, że w niektórych miejscach, w niektórych zadaniach są takie elementy, takie pierwiastki, które mówią o tym, żeby zajrzeć na stronę internetową, a może żeby sobie przypomnieć coś kiedyś, jak się czytało, podróżniczego być może. Są takie elementy. Dobrze jest przed taką grą, jak wie się, kto jest gościem specjalnym, zetknąć się z tą osobą przynajmniej wirtualnie.
Każdy z uczestników na początku dostał mapkę i trasa prowadzi po Chrzanowie.
Dokładnie tak, po ulicach Chrzanowa. Ja dla usprawiedliwienia muszę powiedzieć, że ja sam tą trasę przeszedłem. To nie jest tak, że siadam w domu przy Google Maps i taką grę projektuję. Ja tutaj byłem u Państwa w Chrzanowie kilka miesięcy wcześniej. Osobiście te kilkadziesiąt kilometrów przeszedłem po to, żeby taką grę zaprojektować, ułożyć, potem ją opracować, przysłać do sprawdzenia. Została przetestowana, więc wszystkie elementy na pewno się uda wykonać, jeśli ktoś będzie czytał ze zrozumieniem te wszystkie zadania, które wymyśliłem. Układanie gry to też już jest swego rodzaju podróż po mieście. Ja przyznam się, że w Chrzanowie bywałem kilka razy, natomiast nie miałem okazji tak dobrze zwiedzić miasta, jak wtedy, kiedy grę układałem.
No właśnie, bo to są i centralne części miasta, i budynki znane chrzanowianom, mijane, jak choćby Muzeum Chrzanowskie.
Powiem więcej, to są miejsca, przy których chrzanowianie pewnie dziennie 1000 razy przechodzą, ale na nie nie zwracają uwagi. Dzięki temu będą mogli lepiej poznać swoje miasto, swoją małą ojczyznę i są to również pewne elementy poza ścisłym centrum, do których być może nie będą mieli albo nie mieli okazji nigdy dotrzeć. Dzisiaj na pewno to zrobią.
Czy oni muszą wykonać jakieś zadania oprócz tego, że rozwiązać zagadkę i dotrzeć na miejsce?
Na trasie tych dwóch ścieżek czeka w sumie 4 statystów, właściwie 4 statystki, bo to dziewczyny, które są charakterystycznie albo ubrane, albo mają jakiś charakterystyczny artefakt.
Cześć.
Cześć, cześć. Ja idąc na mecz nie wzięłam niczego do picia, jestem spragniona.
Okej. I chciałabyś coś od nas pewnie?
No, jakbym mogła prosić, tak?
No to możemy cię poradować. Tak.
O, super. Dzięki.
Taką osobę trzeba odpowiednio powitać, przywołać, a następnie z rozmowy, którą prowadzi się z tą statystką, należy wywnioskować, co też trzeba jej z ekwipunku niesionego przez drużynę przekazać. Między innymi, tu mogę uchylić rąbka tajemnicy, jest tam woda mineralna i jeżeli się ją przy takiej pogodzie pięknej jak dzisiaj wypije po drodze, niestety ze statystką nie będzie można nic załatwić.
No właśnie zastanawialiśmy się, czy nie polegną na tym zadaniu uczestnicy. Czy to jest zabawa dla każdego? Tutaj wiek ma znaczenie?
Nie ma znaczenia. Często mamy tak, że w grach uczestniczą osoby od 3 do 103 lat. Dzieci małe są wiezione w wózkach lub niesione na rękach, często same pokonują tą trasę. Zadania są tak przygotowane, żeby drużyna, a nie osoba pojedyncza, łatwo sobie z tym zadaniem poradziła. Wiek nie ma znaczenia, wręcz przeciwnie. Gry terenowe, które ja realizuję w całej Polsce, integrują środowiska. Nie tylko rodziny, ale również przyjaciół, również jakieś grupy społeczne bardzo chętnie biorą w tym udział.
To na koniec jeszcze zapytam, czy trudno jest stworzyć taką grę terenową? Skąd pomysły na to?
Wszystko zależy od dobrego miejsca. Chrzanów akurat jest takim miastem, gdzie potencjał na stworzenie takiej gry jest duży. Jest wiele różnego rodzaju obiektów, na których można zahaczyć oko, mówiąc kolokwialnie. Można tam jakąś zagadkę sobie ułożyć i przy okazji poprowadzić drużyny na początku w głowie, a potem już na żywo, takimi ścieżkami, którymi, jak mówię, niekoniecznie oni chcieliby przejść albo przeszliby w swoim życiu. Wszystko zależy, jak mówię, od potencjału danej miejscowości. Czasami zdarza mi się przyjeżdżać do małych wiosek, gdzie jak to w wiosce jest jedna ulica biegnąca przez wieś i trochę pobocznych ulic i łapię się za głowę, włosy zaczynają mi rosnąć, co w moim wieku jest nieprzyzwoite, jak tu Matko Boska taką grę ułożyć, wykonać. Okazuje się, że też są tam elementy, które można w grze wykorzystać.
Uczestnicy na koniec docierają tu do biblioteki i co? Szczęśliwy finał dla tych, którzy rozwiążą wszystkie zagadki.
No nie do końca. Jeszcze w bibliotece czeka ich zadanie finałowe, dlatego też, że dzięki zadaniu finałowemu będą wiedzieli, co należy zrobić z tym, co znajdą po drodze. Nie można tej gry ukończyć przed czasem, przed dotarciem tutaj na linię mety. Można to zrobić dopiero po rozwiązaniu zadania finałowego i uwaga, zwycięża drużyna, która poprawnie rozszyfruje główne hasło, a jest ono anagramem.